Uchylanie obiekcji to jedna z kluczowych umiejętności podczas sprzedaży i negocjacji. Wymaga dużej świadomości, przewidywania, planowania, odporności i przede wszystkim empatii. Empatii, którą definiujemy jako głębokie rozumienie perspektywy drugiej strony i zestrojenie emocjonalne. Pokonywanie obiekcji to proces podzielony na etapy. Nie można przeskoczyć na sam koniec. Trzeba go przejść z klientem krok po kroku. W praktyce i w dużym uproszczeniu wygląda to tak. Na etapie potwierdzania sprawdzamy, czy nasza propozycja wyczerpuje obiekcje klienta. Jeśli nie albo pojawia się nowe zastrzeżenie, przechodzimy cykl ponownie. Powtarzamy go w kółko aż do uchylenia wszystkich wątpliwości. Wtedy mamy otwartą drogę do sfinalizowania transakcji. Istnieje 6 głównych kategorii zastrzeżeń. Zastrzeżenia ukryte. Wybieg, czyli unik. Brak potrzeby. Zastrzeżenie co do ceny. Zastrzeżenie co do produktu. Zastrzeżenie co do źródła. Istotne jest rozpoznanie motywów klienta. Dlatego nie słuchaj słów, ale człowieka, który za nimi stoi. Wejdź w buty klienta, ale nie bierz zastrzeżeń osobiście do siebie. Zrozum ich przyczynę. Dostrój się emocjonalnie. Słuchaj, obserwuj i się wczuwaj. Nie ignoruj obiekcji. Przepuszczaj zaczepki. Okazuj chęć rzeczywistej pomocy. Pokaż, że jesteś po jego stronie.